If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
Chodź drzewo.
I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
I'm home, yay!
Breathe slow, baby.
Welcome to spooky season. O, jakieś brudne. Co to jest? Co to jest? Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Buziaczki, całuski. Witam się z Wami dość późno, ponieważ zaczęłam nagrywać rano, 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 już o piątej trzydzieści, bo o tej wstałam. Ale żyję. I jest po siedemnastej, bo teraz wróciłam. Nieważne, tak czy inaczej, zapraszam.
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
Kochani, robimy mukbang. Założyłam słuchawki, żeby nie było jakichś odgłosów w tle. Myślę, że mój sweter daje świątecznego vibe'u. Ostatnio wyskoczyło mi dużo kolegów i koleżanek. Proszę bardzo. Ludzkie. Ludzka sprawa. Normalna. Tak wygląda nasza cera. Zmienia się. I co? I żyjemy dalej. Marian, Alfred. Wszyscy tutaj są. Ale się się ulizałam. Fiu, fiu. Hi. Dawno nie było filmiku. Stęskniłam się za wami. Chciałam, żeby ten vlog był takim rozpoczęciem, wejściem w spooky season, ponieważ ja uwielbiam ten czas, kocham go. Jakby ja bardzo lubię wszystkie pory roku, wszystkie uwielbiam. We wszystkich widzę coś takiego, wiecie, wyjątkowego. Ale skrycie kocham jesień. Ten cały vibe, kolory, drzewa, natura, jedzenie, te jesienne outfity, spooky season, Halloween. Mam też urodziny w jesień. Szczególnie październik, szczerze mówiąc, naprawdę. Dzisiaj już byłam na przykład w Pepco. Szukałam jakichś fajnych halloweenowych rzeczy. Kupiłam jedną, zaraz wam pokażę. W sensie jedną dla mnie, a jedną dla mojego brata.
To dla mojego brata już widzieliście. Uznałam, że mu się spodoba i będzie miał fajną rzecz do roboty i od razu się za to wziął, także... So, kupiłam taką dynkę. Świecznik, bo to nie jest lampion z Pepco, za, kochani, pięć złotych, więc... Teraz do nauki zapalam sobie najczęściej właśnie świeczkę lub kadzidełko. Jak sobie włożę tutaj um, świeczkę, siądę do nauki, będzie taki klimacik. Umyłam się, kochani. Widać metamorfozę? Myślę, że diametralnie. Witam Was, jest po godzinie dziewiętnastej i ja teraz będę brała się za lekcję. Gdzie ja w ogóle mówię, matko? W ogóle patrzcie, co przyniósł mi mój brat. Mój brat jest już w fazie Halloween. On już ma trzydziestego pierwszego października. Taka wygodna jest ta opaska, fajnie podtrzymuje włosy. Zrobiłam sobie też szybkie cardio od Pameli, szybki taki workout. To był bardzo dobry pomysł, ponieważ teraz mamy coraz mniej ruchu, po prostu ciągle siedzimy w szkole, przy biurku, ten kręgosłup nam po prostu pada, siada. Ja miałam bardzo dużo jakby ruchu i aktywności w wakacje, teraz też się staram. Nie chcę tego zaprzepaszczać, bo ja nawet nie mogę tak długo siedzieć. Po prostu czasami już tyle siedzę, że nie mogę wysiedzieć. Więc po prostu takie dziesięć minut, jeśli ma się siłę, bo kochani, nie robimy nic na siłę. Jeśli wstaliście o czwartej i jesteście w domu o osiemnastej, to po prostu siądźcie, zróbcie co trzeba i idźcie spać. Nawet się nie przemęczajcie. Ale jeśli ma się ochotę, ma się energię, bo to jest mega fajny pomysł, bo nawet lepiej się potem czuję i teraz chociaż tak spokojnie siądę przy tym biurku, a nie, a nie przychodzę ze szkoły, gdzie siedziałam, siedzę jeszcze w autobusie, a później siedzę w domu. Także jak już wspominałam, jest po dziewiętnastej i ja teraz będę brała się za lekcję. Mam jutro sprawdzian z matmy. Będzie dobrze. Afirmujemy, manifestujemy, wszechświat nam pomoże. Nasza praca jest wynagradzana. Bardzo poważnie wyglądam w tych uszkach. Widzę księżyc. Jest już piękny księżyc. Niedługo będzie pełnia. Tak mnie ta matma pochłonęła, że jest dwudziesta trzecia, a ja tylko nad nią od tamtej pory siedziałam. Z szacunkiem do dziedziny matematyki i wszystkich wybitnych jej twórców. Ja właśnie siedzę nad nią w nocy i liczę. Liczę na siebie. Wiem, że dam radę, ale po prostu chciałam uwzględnić to, że nigdy nie poszłabym na rozszerzenie z matematyki i ukłon dla wszystkich osób. Chyba już pójdę spać, ponieważ nie chcę być niewyspana. That's funny, w sumie that's funny and that's, that's sad. Nie jesteście sami z matematyką lub z innymi przedmiotami. Lekcja na przyszłość. Dobranoc.
Hi! Ona je kanapkę z mozzarellą. Da, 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 da. Kochani, prowizorka, światło genialne. Witam Was ponownie w ten piękny wtorek, już wieczorem we wtorek. Żyjemy, trzymamy się, jest super. Jesteście tutaj, widzicie? I'm so proud of you. Ja już nie wiem, co gadam. Chciałam wczoraj skończyć tego vloga, ponieważ um, chciałam, żeby to był taki jednodniowy vlog, ale tak mnie wciągnęła ta matma. Nawet zostałam zmuszona do wciągnięcia się w tą matmę, że siedziałam z nią do późna. Ale napisałam, dałam radę i jestem zadowolona, także chill, spokojnie. Ale wczoraj mnie naprawdę pochłonęła ta matma i tylko nią zrobiłam. Tylko nią. So, ja mam e, korki z matmy dzisiaj. <laughs> Dzisiaj. Nie jestem jakaś bardzo zmęczona. Nie wiem, przyszłam do domu, usiadłam chwilę i miałam taki spadek energii, wiecie, o co chodzi, musiałam chwilę usiąść, zjeść. Miałam takie, teraz odpoczywamy. A później miałam jakiś przypływ energii, głupawki. Rozpuściłam kostkę czekolady w kawie. I chciałam się po prostu z wami pożegnać. Życzyć wam miłego dnia, miłego wieczoru, abyście romantyzowali tą piękną jesień, życie, żebyście odpoczywali, byli mili dla siebie, byli mili dla innych. Przekazuję wam dobrą energię, przekazuję wam motywację. Wzrost motywacji i spadek, wzrost, spadek, to jest normalne. Jesteśmy tylko, ale aż ludźmi. Filozoficznie. Buziaczki, kochani, trzymajcie się. To byłam ja, Michasia. Pseudonim Misia.